Te cztery kroki są naprawdę odpowiednie w kierunku na Wasze plantacje, bo co roku te produkty znajdują się na Waszych plantacjach. Pierwszym krokiem jest pąkowanie i kwitnienie truskawki, kiedy ona jest narażona. W momencie jej pierwszych pąków kwiatowych i kwiatostanu ona potrzebuje stabilizacji. Sami wiemy, jak odkrywamy plantacje, jak truskawki się zachowują, jak przechodzą gwałtowne warunki atmosferyczne i są po prostu spowodowane tym, że rośliny są osłabione. Moment pąkowania i kwitnienia jest właśnie też również sukcesem na niskie temperatury, gdzie te rośliny musimy zabezpieczyć przed ewentualnymi przymrozkami, które przypadają na ogrodników. Bardzo dobrze znacie produkt Leos, który jest rekomendowany na przymrozki i w momencie właśnie pąkowania i kwitnienia. Jest to produkt borowo-cynkowy, który zabezpiecza również przed ewentualnymi przymrozkami, ale nie przed mrozem. I to samo mówiłem na T S W. Nie ma żadnego produktu na rynku, który zabezpiecza kwiaty i pąki przed mrozem. Leos zabezpiecza je, ale do spadków temperatury na minus dwa, minus trzy i musi być podany minimum dwadzieścia cztery do czterdziestu ośmiu godzin przed ewentualnym przymrozkiem, ale nie na mróz. Jak przychodzi nam mróz minus siedem, minus osiem, to sami wiemy, że te plantacje coś odratujemy, ale to już nie będzie to. Drugim krokiem, proszę Państwa, jest moment, kiedy rośliny już wybudowały kwiatostany, już zaczyna opadać płatek kwiatowy i wtedy roślina się bardzo wysila, czyli traci swój wigor. Widzimy nieraz na plantacjach bardzo osłabiony system liściowy i tutaj mamy gwarancję plonu. W tym momencie każdy błąd, który popełnimy na samym początku, on później będzie odbiegał im dalej, tym bardziej końco-, do, do końca plantacji na polu. I powiem szczerze tak, jeżeli zaniedbamy plantację od samego początku w jej kondycję, my już tego nie odratujemy w momencie zielonego owocu bądź bielącego się owocu. Nieraz mam telefony, no Jacek, zrób coś albo pomóż. No czasami nie da się tak. Nie ma złotych środków, żeby, no tak przykro powiem, wskrzesić trupa czasami. Musimy pamiętać o tym, że te, ten krok jeden za drugim musi być sukcesywnie yy, yy, po-, powielany. Yy, gwarancja plonu, zwiększenie odporności na zmienne warunki atmosferyczne. Yy, tutaj jest rekomendowany produkt MaxiFruit. Jak wiecie, ten produkt jest też dosyć od niedawna na rynku, bo jest również osiem lat, ale doświadczenia, które były przeprowadzone, nawet dwa tutaj w państwa, w gospodarstwie państwa Gadzińskich, gdzie były aplikowany ten produkt, czy była wysoka temperatura, czy była niska temperatura, zawsze był wzrost plonu. Jest to produkt jedyny na rynku, który zawiera trzy ekstrakty i który jest opatentowany. Tego produktu również nie można zamienić innym produktem, który jest w tej chwili na rynku.
Trzy. Proszę Państwa, gwarancja jakości, łatwo dostępny wapń, bor i potas. Tu jest bardzo dużo zwolenników tego produktu, jest to produkt Elite. Dużo osób nawet ten produkt bardzo zawyża w dosyć dużych dawkach z tego względu, że daje większą ilość cieczy. Z tego względu, że muszą być zachowane proporcje. Jego standardowa dawka, jak wiecie, to cztery litry, ale przy zwiększeniu ilości cieczy, jak dajemy nieraz w granicach sześćset, siedemset, osiemset litrów, musimy tego produktu zwiększyć. Czyli musimy podjechać pod pięć sześć litrów czasami. I musimy pamiętać o tym, że jest to produkt również bezpieczny do stosowania w wysokich temperaturach, gdzie sami wiecie, nie każdy wapń podacie. Ja bym się przykładowo inny wapń podał, bał się podać w ilości dwudziestu pięciu stopni Celsjusza na słońcu, bo bym się bał o rośliny i o owoc. Jest to produkt bardzo specyficzny z tego względu, że połączenie aminokwasu właśnie z wapniem i borem i potasem powoduje nam właśnie zwiększenie jakości na transport, na warunki przechowalnicze, nie tylko w uprawie truskawki, ale również borówki, w uprawie maliny, w uprawach sadowniczych. Proszę Państwa, ostatnim krokiem jest utrzymanie jakości owocu, podtrzymania wapnia właśnie w tym owocu z wykorzystaniem krzemionki. My od niedawna mamy produkty również z krzemionką, ale mamy produkt, który ma nam robić bank tego wapnia, można powiedzieć, w roślinie. Jest to produkt Kaoris. Ja o tym produkcie nie chcę dużo mówić, nie chcę przeciągać, bo tutaj kolega Bartek będzie miał po przerwie swojej prezentacji doświadczenia z tym produktem. Kaoris był na tym terenie już testowany przez plantatorów w tamtym roku. W tym roku już bardzo duża grupa plantatorów zakupiła ten produkt. Ja go testowałem u siebie również na plantacji w testach. I jest teraz, chciałem przedstawić Państwu również, dlaczego Kaoris. Jest to ogranicza wpływ stresu abiotycznego przez stymulację fotosyntezy. Zapewnia większą kondycję roślin niezależnie od warunków atmosferycznych, poprawia wchłanianie, transport składników odżywczych w gleby, poprawia efektywność działania zabiegów dokarmiania wapniem. O czym wcześniej mówiłem, produkt sam de facto nie ma w sobie wapnia, ale powoduje to, że ten wapń, który macie w glebie, lepiej, efektywniej roślina wykorzystuje poprzez aplikację Kaorisa. Zwiększa plon owoców, jednocześnie poprawia ich jakość, poprawia trwałość pozbiorczą, nad tym nam najbardziej również zależy, bo wiemy, że ta truskawka nasza z naszej ziemi czerwińskiej jeździ po całej Polsce, ale również w in-, znajduje się w innych krajach. Tak wyglądała Odmiana Alicja, tutaj jest akurat plantacja z Viva Amazonii u mnie w gospodarstwie. To jest zdjęcie zrobione przy czwartym zbiorze. Tu było założone doświadczenie, niestety na tej plantacji był przymrozek i no, plantacja dosyć y, była przemrożona w sześćdziesięciu stopniach, aczkolwiek y, jeżeli chodzi o jakość i jędrność owocu, y, był naprawdę ten owoc y, jędrny. Nie było w ogóle żadnych odkształceń. I właśnie jeżeli chodzi o te produkty, które były aplikowane, to były właśnie te cztery kroki. Leos, Maxifruit, Elite i Kauris. Tak wyglądały te truskawki. Nawożenie była cała pełna technologia Timac Agro, aczkolwiek tutaj skupialiśmy się na tym, jak się te rośliny, jak te owoce zachowywały się właśnie po zbiorach i jaki był jego efekt.